Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale trzy kropka czternaście X F I. Dzisiaj mamy bardzo lekki i przyjemny temat. Porozmawiamy sobie o muzyce. A konkretnie o Taylor Swift, ponieważ wydała ostatnio nowy album. Przechodzimy od razu do pytań do czata. Czy wiesz, że Taylor Swift wydała ostatnio nową płytę i ile jest tam piosenek?
Tak, wiem, ostatnia płyta Taylor Swift to The Life of a Showgirl, która ukazała się trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zawiera dwanaście nowych piosenek.
Świetnie. A powiedz, ile miał pobrań ten album na YouTubie albo odsłuchań na Spotify'u?
Album The Life of a Showgirl odnotował dwieście pięćdziesiąt milionów globalnych odtworzeń na Spotify w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin, bijąc rekord najczęściej streamowanego albumu w jeden dzień w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a utwór The Fate of Ophelia stał się najczęściej streamowanym utworem w historii Spotify w ciągu jednego dnia z wynikiem ponad trzydzieści milionów.
Wow. No to teraz powiedz naszym słuchaczom, na czym polega fenomen Taylor Swift.
Fenomen Taylor Swift polega na niezwykłej umiejętności łączenia intymnego i autentycznego pisania tekstów, które rezonują z milionami fanów, Swifties, z mistrzowskim zarządzaniem karierą obejmującym strategiczne reedycje albumów Taylor's Version oraz budowanie potężnej, lojalnej społeczności.
Świetnie. A jej ostatnia trasa koncertowa była szóstą z kolei, ale to właśnie ta pobiła wszystkie rekordy, w tym rekordy Guinnessa. Możesz o nich opowiedzieć?
Trasa The Eras Tour zdobyła oficjalne rekordy Guinnessa jako najbardziej dochodowa trasa koncertowa w historii z przychodem ponad dwóch miliardów dolarów oraz za najwyższą frekwencję na trasie koncertowej artystki z ponad dziesięcioma milionami sprzedanych biletów.
A ile było koncertów?
Trasa The Eras Tour Taylor Swift składała się łącznie ze stu czterdziestu dziewięciu koncertów.
O, a było zapowiedzianych sto pięćdziesiąt dwa.
Było zaplanowanych sto pięćdziesiąt dwa koncertów w ramach trasy The Eras Tour, ale trzy koncerty w Wiedniu osiem, dziewięć i dziesiątego sierpnia zostały odwołane z powodu zagrożenia terrorystycznego, co daje łączną liczbę stu czterdziestu dziewięciu faktycznie zagranych występów.
A. A powiedz, czym wyróżniały się koncerty, które miały miejsce w Warszawie?
Warszawskie koncerty wyróżniły się entuzjazmem polskich fanów, którzy przygotowali akcję niespodzianki reakcją Taylor Swift, która mówiła cześć i kocham was po polsku, oraz unikalnymi piosenkami niespodziankami na każdym z trzech wieczorów.
Wow. A powiedz, jak, jaki jest majątek Taylor Swift?
Majątek Taylor Swift jest szacowany na jeden i sześć dziesiątych miliarda dolarów, co czyni ją najbogatszą piosenkarką na świecie, a jej fortunę zbudowaną głównie na muzyce i trasach koncertowych, w tym rekordowej The Eras Tour.
Hmm, dobrze.
Rozmawialiśmy na tym kanale między innymi o futbolu amerykańskim, ale wówczas było to w zupełnie innym kontekście. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka, link zostawię na dole. Natomiast przy tej okazji też zaproszę Was do subskrypcji kanału, do zostawienia łapki w górę i też do komentarza, co jest szczególnie cenne dla algorytmów YouTube'a. A teraz wróćmy do tematu i zaraz powiem Wam, jaki jest związek Taylor Swift z futbolem amerykańskim. Otóż powiedz, kim jest Travis Kelce.
Travis Kelce to amerykański zawodnik futbolu amerykańskiego grający na pozycji tight end w drużynie Kansas City Chiefs w lidze N F L, który zasłynął również jako narzeczony piosenkarki Taylor Swift.
A, czyli powiązał temat. Teraz już wiecie. A powiedz, ile, taj, ile Travis Kelce ma wzrostu i ile waży.
Travis Kelce ma sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i waży około sto trzynaście kilogramów lub dwieście pięćdziesiąt funtów.
Czyli prawie dwa metry i ponad sto dziesięć kilo wagi. No to teraz powiedz, ile Travis Kelce zarabia.
Jego kontrakt z Kansas City Chiefs, podpisany w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jest dwuletnią umową o wartości trzydziestu czterech i dwudziestu pięciu setnych miliona dolarów, co daje średnią roczną pensję w wysokości około siedemnastu milionów dolarów i czyni go jednym z najlepiej opłacanych graczy na pozycji tight end w N F L.
Ale to są tylko zarobki z gry, a ja pytałem w ogóle, ile zarabia Travis Kelce.
Roczne zarobki Travisa Kelce'a składają się z pensji w N F L, która wynosi około siedemnaście milionów dolarów rocznie, oraz milionowych kwot z licznych kontraktów sponsorskich, udziału w podcaście i innych przedsięwzięć medialnych, co łącznie daje znacznie wyższą sumę.
Powiedz w takim razie, ile razy mniejszy jest majątek Travisa Kelce od majątku Taylor Swift?
Zakładając, że majątek Travisa Kelce'a to około sto trzydzieści milionów dolarów, a majątek Taylor Swift to około jeden i sześć dziesiątych miliarda dolarów, majątek Kelce'a jest ponad dwanaście razy mniejszy.
Czyli wyobrażacie sobie taką sytuację, że ty zarabiasz tysiąc złotych, a dziewczyna, do której startujesz, zarabia dwanaście tysięcy i to jest ogólnie znany fakt, to myślę, że ta dziewczyna musiałaby się bardzo w tobie zakochać, żeby zaakceptować taki związek. Taylor Swift zaakceptowała, czyli bardzo go kocha. Może znacie tego typu sytuacje ze swojego otoczenia? Czy któryś z waszych znajomych ma narzeczoną lub żonę, która zdecydowała się na wejście w związek z nim jeszcze w czasach, kiedy on był biedny i zarabiał, nie wiem, dwanaście czy dwadzieścia razy mniej? Proszę, zostawcie mały komentarz w tym temacie.
I czy można powiedzieć, że biedny Travis Kelce jest praktycznie rzecz biorąc utrzymankiem swojej narzeczonej?
Choć majątek Travisa Kelce'a, około sto trzydzieści milionów dolarów, jest znacznie mniejszy niż Taylor Swift, około jeden i sześć dziesiątych miliarda dolarów, to jego wysokie zarobki z kontraktu N F L i reklam oznaczają, że z pewnością nie jest on utrzymankiem, a niezależnym, bardzo zamożnym sportowcem.
No tak. Świetnie. A czy możesz powiedzieć, jak poznali się Taylor Swift i Travis Kelce?
Ich relacja zaczęła się od tego, że Travis Kelce w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w swoim podcaście New Heights publicznie wyraził rozczarowanie, iż nie udało mu się wręczyć Taylor Swift bransoletki przyjaźni z własnym numerem telefonu podczas jej koncertu, co ona uznała za odważne i dzięki czemu się do niego odezwała.
Czyli był odważny. Widzicie panowie, to się liczy. E, a ich pierwsze spotkanie kiedy miało miejsce oficjalnie?
Oficjalnie po raz pierwszy spotkali się prywatnie w Nowym Jorku na kolacji po tym, jak Taylor Swift skontaktowała się z Travisem Kelcem po jego podcaście w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Czyli ona przejęła inicjatywę. Widzicie, wystarczy być odważnym, a kobieta przejmuje inicjatywę. Jak to pięknie. A czy Taylor Swift i Travis Kelce mieszkają razem?
Choć są zaręczeni i spędzają ze sobą dużo czasu, Taylor Swift i Travis Kelce oficjalnie nie mieszkają razem, ale często przebywają w posiadłości Travisa w Kansas City lub tymczasowo wynajmowanej rezydencji na Florydzie.
A powiedz, czy Travis Kelce się oświadczył?
Travis Kelce oświadczył się Taylor Swift w ogrodzie swojej posiadłości w Kansas City na około dwa tygodnie przed publicznym ogłoszeniem tej radosnej nowiny dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
A jest jeszcze inne zabawne wydarzenie z historii tej pary. Mianowicie pamiętam, że Taylor Swift miała koncerty w Japonii, a drużyna Travisa Kelce dostała się do finału ligi N F L i nie było wiadomo, czy po koncercie w Tokio Taylor Swift zdąży na mecz finałowy Super Bowl. I pamiętam, że premier Japonii czy ktoś tam musiał zapewniać, zapewnić fanów i futbolu amerykańskiego, i fanów Taylor Swift, że piosenkarka zdąży na mecz finałowy. Co wiesz na temat tej sytuacji?
Nie premier Japonii, lecz ambasada Japonii w Waszyngtonie wydała oświadczenie zapewniające, że Taylor Swift zdąży przylecieć z koncertu w Tokio na mecz Super Bowl pięćdziesiąty ósmy, aby kibicować Travisowi Kelce.
A możesz powiedzieć, jaka była treść tego komunikatu?
Oficjalna treść komunikatu ambasady Japonii w Waszyngtonie brzmiała: pomimo dwunastogodzinnego lotu i siedemnastogodzinnej różnicy czasu, ambasada może z pewnością speak now. Mówić teraz, sprytne nawiązanie do albumu Taylor Swift i powiedzieć, że jeśli odleci z Tokio wieczorem po koncercie, powinna komfortowo dotrzeć do Las Vegas przed rozpoczęciem Super Bowl.
A, no tak. Czyli to była Sprytna gra słów zaczerpniętych z tytułów piosenek Taylor Swift.
Tak, ambasada Japonii w swoim komunikacie użyła tytułów piosenek Taylor Swift, Speak Now, jako sprytnej gry słów.
A to w takim razie na zakończenie powiedz, czy Taylor Swift zdążyła i czy drużyna Travisa Kelce Kansas City Chiefs wygrała Super Bowl.
Tak, Taylor Swift zdążyła na Super Bowl pięćdziesiąt osiem, a drużyna jej partnera Kansas City Chiefs wygrała mecz z San Francisco czterdzieści dziewięć R z wynikiem dwudziestu pięciu do dwudziestu dwóch po dogrywce.
I tym optymistycznym akcentem zakończę ten odcinek, gdyż jak pokazuje ta historia, nie wszyscy ludzie są biedni, nie wszyscy ludzie są podli, istnieje miłość od pierwszego wejrzenia, trzeba się tylko trochę postarać, no i być odważnym w podejmowaniu decyzji, czego i Wam życzę. Również dużo uśmiechu, dużo radości. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał i zostawić jakiś komentarz, może zamówienie, co byście chcieli się dowiedzieć od czata w jednym z przyszłych odcinków. Jak widzicie, mamy niesamowicie szeroką gamę tematów, począwszy od pytań, czy jesteśmy sami w kosmosie. Zresztą ten odcinek jak na razie ma najmniej wyświetleń, co mnie dziwi, gdyż uważam temat za bardzo interesujący, aż po odcinki o wojnie na Ukrainie. A teraz doszedł odcinek o pięknym uczuciu jak z bajki, o miłości, która narodziła się w delikatnym sercu bardzo wrażliwej artystki do dwumetrowej bestii, nie dającej swoim przeciwnikom na boisku żadnych szans. Można? Można. Życzę dużo uśmiechu, dużo radości, wszystkiego dobrego i do następnego razu. Cześć, pa.